Cześć, witam Was serdecznie. Oj, poczekajcie, bo nakapało mi na kamerę. Super. Jestem dzisiaj w okolicach Skawiny, w okolicach Tyńca. Wybrałem się na nowe skupy złomu. Może się uda coś dorwać z motoryzacji, może coś się uda dorwać z military. Raczej innych rzeczy nie kupuję, tylko rzeczy po prostu, które są dla mnie. Słuchajcie, przede wszystkim też oddam dzisiaj złom, który ostatnio wyłowiłem na magnes neodymowy. Poczekajcie, bo znowu są plamy na kamerze. Dobra, już gra gitara. Który wyłowiłem na magnes neodymowy złom. Zobaczymy, ile za to będzie. Podobno cena złomu poszła w dół, no ale co poradzić. Ale i tak pewnie będzie lepsza niż zawsze. Serdecznie chciałbym pozdrowić Pawła Wasilewskiego za pomoc finansową w moim kanale oraz serdecznie oczywiście wszystkich Was pozdrawiam. Dobra, ja udaję się na nowe skupy złomu, bo nie ma czasu, jest dosyć późno, bo 1:30 i widzimy się już za chwilę. Może uda mi się nakręcić coś na złomach, może nie, ale jak mi się nie uda, to oczywiście pokażę Wam rzeczy, które uda mi się pozyskać. Strzała! No i tak, nic niestety nie sprzedają z rzeczy, które mają, chociaż w sumie nic tam nie było. A za złom, który wyłowiłem, dostałem 38 zł. Po 75 groszy już jest za kilogram. No więc leci cena w dół, zbliża się do tej ceny, co była zawsze. Pan powiedział, że mogę jechać w stronę Oświęcimia na złomy, są dwa, więc właśnie się tam będę udawał, niedaleko są, w miarę stąd. Słuchajcie, i wyłowiłem znowu 49 kilo z tego samego mostu, więc troszeczkę było i tyle samo, co ostatnim razem. Dobra, ja uderzam na te złomy i widzimy się już za chwilę. Strzała! Dobra, ja już jestem na następnym złomie, na następnym skupie. Zrobiłem już zakupy. No i coś udało mi się kupić, zobaczcie sami. Kupiłem dwa cylindry, takie same. Ten jest z tłokiem. W środku wyglądają, powiem wam, bardzo ładnie. Nie ma rdzy w ogóle. Taka bardzo powierzchowna. W sumie chyba się to będzie dało wyczyścić. No i tu jeszcze z taką częścią. Plus to koło. Tu jakieś pierdoły się poprzyczepiały. Takie koło. I zapłaciłem za wszystko 4 dyszki na złomie. Dobra, jadę dalej, bo nie ma czasu. Więc już są pierwsze fanty. Strzała.
Dobra, już jestem dalej, w sumie 2 km dalej. Idę na następny skup. Może coś trafię, może nie trafię. W sumie nikt się nie godzi, żebym nagrywał na miejscu. No ale co poradzić? Idę szperać. Może uda się coś fajnie, jakby coś z militarki było albo od komara. Chociaż tamte rzeczy są w sumie od drugiego silnika komara, od chyba 023, jak coś to mnie poprawcie. Te cylindry. Dobra, idę szperać. Strzała. Dobra, jadę dalej, bo w sumie pan mi powiedział, że na tym złomie nie skupują rzeczy od ludności, tylko skupują rzeczy od firm. Dobra, uderzam dalej gdzieś na następny złom, bo w sumie czas nagli. Strzała. Dobra, jestem 2 km dalej, coraz bliżej Skawiny. No i na nawigacji pokazało mi, że jest tu złom, więc udaję się w to miejsce. Podobno tam jest ten gdzieś złom. Idę zobaczyć, bo tutaj nie ma żadnego wjazdu, wejścia. No ale jak pisze, że jest złom, to może jest złom, więc zaraz zobaczę, co uda się uszczelić. Dobra, śmigam tam. No i niestety był złom, nie ma złomu. Tak to bywa. Jest zaznaczone na nawigacji, że jest skup złomu. No ale już go nie ma. Dobra, uderzam dalej. Jak na razie w sumie nie jest źle. Kupiłem trochę tych części tam od motorowerów, motocykli z PRL. Więc gra gitarka. Zawsze mogło być gorzej. Szkoda, że nic z militarii nie ma. No ale w sumie ostatnio w Jarosławiu znalazłem dużo militarki. Tych szklanek od szrapnela. Raz jest, raz nie ma. Dobra, śmigam dalej. Może jeszcze uda mi się obskoczyć jakiś złom. Dobra, kolejny skup złomu. W Skawinie idę na miejsce. Strzała. Tutaj lipa. Nie sprzedają w ogóle złomu kolorowego. Szkoda, było go dużo, więc nawet nie mogłem wejść tam i pooglądać. A ze stalówki nic nie było. Może uda mi się jeszcze pojechać na jeden złom. Więc siadam i jadę dalej. Za 500 nie chce pan, ale będę myślał na przyszły tydzień. A może się uda, może nie. Za tydzień przyjadę i powiem. A teraz idę zacząć do garażu po koła, inne koła. Może coś fajnego będzie. Zaraz wam pokażę. Pogadałem z właścicielem, powiem wam, bardzo miły człowiek. Jak widzieliście, zrobiłem nagranie tego motorku. Sam od siebie powiedział, że ma jakieś koła w garażu. Podeszliśmy. No i oczywiście kupiłem te koła. Naprawdę w dobrej cenie. Zapłaciłem za to 20 zł. A w przyszłym tygodniu podjeżdżam tutaj i będziemy handlować tamten motor z przyczepką. A już teraz wam pokazuję, co znalazłem. Więc na złomach dużo nie było. A przejazdem, jak wracałem do domu, udało mi się coś kupić, więc jestem mega zadowolony. Więc patrzcie. Te dwa koła Tutaj jeszcze zębatka z tyłu. Nie zardzewiała w oleju. Tutaj jeszcze dodatkowa część. I ten licznik od komara. Bardzo ładny stan. I za całość zapłaciłem 20 zł. Więc w sumie zapłaciłem dzisiaj za wszystko 60 zł. Ale to wam już pokażę zaraz na podsumowaniu w domu. Trzymajcie się, już zaraz podsumowanko. Dobra, ja już dotarłem do domu. Po dzisiejszym wypadzie na złomy. Powiem wam, że kiepsko. Coś tam kupiłem, ale jak się to mówi, szału nie było. Raczej już nie będę jeździł w tamte rejony. Będę starał się jeździć w inne rejony wokół Krakowa, w inne miejsca, bo po prostu tam udawało mi się więcej kupować rzeczy. Tam na przykład kupiłem, jak pamiętacie, koło Krzeszowic kupiłem ten silnik do komara sztywniaka, naprawdę w niedużych pieniądzach, 20-30 zł. No ale tak to bywa, raz się kupi, raz się nie kupi. Z military dzisiaj nic nie udało mi się pozyskać. <clears throat> Na samym końcu, jak już wracałem do domu, zobaczyłem, że stoi jakiś motor z przyczepką i powiedziałem, a czemu nie zajechać? Zajechałem, porozmawiałem z panem. Pan miał już propozycję 500 zł za ten motor. Myślę, że za 700 zł by sprzedał. Ocencie sami, powiedzcie mi, co to, od czego i ile można by za to zapłacić. Maksymalną ofertę. Jeżeli was mogę prosić o identyfikację i o powiedzenie mi po prostu, jaka maksymalna cena by za to była. Ale za to u tego pana sam mi pan powiedział, że ma dwa koła. Znalazł się jeszcze licznik od komara z bardzo niskim przebiegiem. I kupiłem te dwa koła i licznik za 20 zł. Łącznie wydałem dzisiaj 60 zł i już wam pokazuję, co kupiłem. Więc tak, to kupiłem na złomie koło Skawiny, to koło i te dwie głowice. Nauczyłem się już, że są to głowice, cylindry przychodziły na górę. Do tego jest tłoczek jakiś, tłok. I tu jest wał. I tu też ten cylinder, za to zapłaciłem dwie dyszki. Za te dwa koła zębatka zostanie u mnie. To zostanie u mnie do komarów. Za te dwa koła i za ten licznik. Zobaczcie sami, jak ładny, naprawdę. On jest tylko brudny, ta obramówka tutaj. Ma przebieg 81 km chyba, czy 81 metrów, sam nie wiem, napiszcie sami, nie znam się aż tak dokładnie. Też zostaje u mnie do mojego komara. Czyli za wszystkie dzisiejsze zakupy zapłaciłem 6 dyszek. No plus tam wiadomo trochę gazu, ale w sumie tego gazu to nie wiem, za 10 zł się wyjeździło, czy tam za 15, naprawdę niedużo, bo to w sumie obrzeża Krakowa były. Zapłaciłem za to wszystko 60 zł, z militarni nic nie było, ale tak to bywa. Ale jestem bardzo zadowolony z zakupów. Znowu udało mi się uratować kilka rzeczy. Niestety nikt nie pozwolił filmować na skupach. No cóż, ale tak nieraz bywa. Ale przynajmniej powstał z tego film. Uratowałem kilka fajnych części z motoryzacji z PRL. Dobra, no to na tyle. Wielkie dzięki, że obejrzeliście filmik. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Bardzo mi to pomaga i mnie motywuje do dalszego działania, do kręcenia dalej filmików. Już niedługo też następny filmik, zobaczymy, jakie poszukiwania będą. A ten rok zapowiada się bardzo poszukiwawczo, jak się to mówi. Więc super, <laughs> dzięki wielkie, że obejrzeliście filmik. Trzymajcie się i do następnego. Strzała, hej!